Andrzej, w lewo trochę. No w lewo. W to drugie lewo. Mamy to.
No. Będzie.
No pięknie.
Cześć, witajcie na ostatnim odcinku w tym roku.
Cześć.
Zbliżają się święta, zrobiło się zimno. Dzisiaj już w tej chwili, jak nagrywamy, jest temperatura ujemna. Chcielibyśmy Wam złożyć życzenia, ale zanim złożymy te życzenia, pozwólcie, że złożymy też podziękowanie, ponieważ nie spodziewaliśmy się, że będziemy składali te życzenia tak dużemu gronu widzów, ale dzięki Łukaszowi z kanału o stolarstwie klasycznym, który zaprosił swoich widzów na nasz kanał, to grono się znacznie powiększyło i naprawdę jesteśmy z tego powodu szczęśliwi.
Tak, witamy Was pod naszą choinką. Andrzej Wel, Dawid narychtował ją specjalnie dla nas, ponieważ w tym roku jesteśmy tak zarobieni, że nawet pewnie zwykłej choinki nie będziemy mieli. Więc niestety ta musi nam wystarczyć za wszystkie możliwe choinki, ale jest tak piękna, że kurczę, chciałabym, żeby została z nami na dłużej. W każdym bądź razie, przechodząc do życzeń, bo zimno jest, moi drodzy, ten rok pokazał chyba nam wszystkim, jak ważne jest zdrowie w naszym życiu. Tak więc, czego możemy życzyć? Wiem, zaleci to banałem, ale życzę Wam wszystkim dużo, dużo zdrowia i przede wszystkim dystansu do tego wszystkiego, co się dzieje naokoło. Cóż, święta za pasem, nowy rok również, pewnie się już nie zobaczymy przed Sylwestrem, więc na ten nadchodzący rok dużo, dużo, dużo zdrowia i spokoju.
I żeby wróciła normalność.
O tak, poprosimy o więcej normalności. Także dzięki za to, że jesteście, za to, że byliście, za to, że miejmy nadzieję będziecie z nami dalej przez najbliższe miesiące, które nas tu czekają w Puszczykowie z tą robotą i do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia.
Cześć i czołem, to znowu my. Witamy w naszym kolejnym odcinku. Jaki plan na najbliższe dni? Otóż w sumie nie ma żadnych fajerwerków, więc mam nadzieję, że Was nie zanudzimy, ale tak niestety wygląda remontowanie starej chałupy, że fajerwerki to są może raz na jakiś czas, a oprócz tego to jest po prostu kawał ciężkiej roboty i gruzu, który trzeba wynosić i tynku, który trzeba zbijać. Tak więc mamy niedzielę, przystępujemy do działania. Plan na najbliższe dni jest następujący. Musimy całkowicie oczyścić górę. Za chwilę zabierzemy Was na wycieczkę. Już w ostatnim odcinku widzieliście, co udało nam się zrobić. Teraz po prostu będziemy to kontynuować. Czyli mamy do wyczyszczenia tynki. Tu pokażesz? Pokażesz Państwu? Drodzy Państwo, oto tynki. Część z nich zdążyła już sama sobie spaść w momencie, kiedy ściągałam styropian, bo styropian mamy już cały zdjęty, także część tynków już odpadła. Reszta, ta, która nie odpadła, jest do zbicia. Co jeszcze? Musimy zdemontować całą podłogę. Mamy już powyciągane gwoździe, więc tak naprawdę zostało nam wyciąganie desek. A co najgorsze, musimy usunąć całą polepę, nie? Pod deskami jest po prostu masa syfu, który musimy stąd wynieść, więc to będzie pewnie najmniej przyjemna część roboty, bo nie dość, że ciężka, to jeszcze strasznie brudząca i pyląca. No ale cóż, się zachciało starej chaty, to się ma. Dobra, idziemy na wycieczkę. No, żeby nie było, że tylko Dawid tutaj pracuje, bo już słyszeliśmy takie komentarze, że Dawid to tak ciężko pracuje, a Ola to tylko gada. To, moi drodzy, ja też tu pracuję. Dzisiaj moje zadanie jest takie, że całą tą polepę będziemy musieli wywalić na dwór. Zrobiliśmy sobie to w ten sposób, za chwilę to Wam pokażemy, żeby nie trzeba było latać w górę i na dół z całym tym syfem, to zbudowaliśmy urządzenie racjonalizatorskie. Nie chciało nam się inwestować dużych pieniędzy w profesjonalne systemy opuszczania tych wiader, takie jak są na profesjonalnych budowach, więc zrobiliśmy to oczywiście w duchu zero waste, czyli z desek, które gdzieś tu sobie leżały, kupiliśmy tylko karabinczyk, no i kurde, mamy urządzenie po prostu jak ta lala. Dla wszystkich zaintrygowanych, nie, to jeszcze nie jest szubienica, moi drodzy. To jest właśnie nasze magiczne urządzenie do utylizowania polepy i całego innego brudu, który nam się generuje u góry.
No i tak jak Ola powiedziała, zrobiliśmy to właściwie z tego, co mieliśmy pod ręką. No musieliśmy kilka rzeczy dokupić, bo takiego kółeczka nie mieliśmy pod ręką. Natomiast deski, wszystko z odzysku, wiadomo. Pierwsza wersja wydarzeń była taka, że będzie to na zawiasach sobie pracowało. Niestety te zawiasy są zbyt słabe, to wszystko się wygina, więc w tej chwili jest to skręcone na sztywno. I No zobaczymy, jak się to sprawdzi w praktyce. Działanie oczywiście systemu jest bardzo proste. Zaczepiamy sobie wiadereczko, blokujemy na linię. No niestety przez to, że jest niewychylne, trochę tutaj trzeba siły dołożyć. O i cyk. I gruz sobie jedzie za okno.
Ej, Andrzej, mistrz racjonalizatorstwa, a co ty myślisz, że ja teraz będę tam drałowała na dół, żeby to wiadereczko sobie opróżniać?
Pachalina to. Cyk, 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 cyk i wiadereczko wraca puste. Puste.
A, to ty nie taki kurde głupi, Andrzej, ty dobrze pomyślał. Brawo.
To, moi drodzy, to tak naprawdę ja tego nie wymyśliłem, to wymyśliła ona.
Tak jest.
Od spodu wiaderek przymocowaliśmy sobie takie oto kółeczko.
Z karabinczykiem.
Tu mamy karabinczyk, cyk, wypięte, cyk, cyk, wypięte. I wiadereczko można z powrotem napełniać. Tutaj jeszcze mamy taki postumencik, żeby to się nie opierało bezpośrednio, tylko o. A, można? Można.
I mamy dzięki temu zaoszczędzone przynajmniej kilkadziesiąt kursów po schodach dziennie, które musielibyśmy tutaj uskuteczniać. Dobra, koniec tego gadania, idziemy do łopaty i do roboty, bo samo się nie zrobi.
Tak jest.
Cytując klasyka.
O, a tu jeszcze mamy takie, patrzcie, cyk, żeby nie uciekło za okno.
A, no i to jest Andrzej robota. Pięknie. Po poznańsku, porządek musi być.
Do roboty.
To dla wszystkich niedowiarków, którzy by pomyśleli, że może tu jaką nieletnią siłę roboczą zatrudniamy na dole do wywalania tych wiader. A tu proszę. Dowód, że jak Oleńka wymyśli, to musi działać. Dobra, zabiorę Was na krótką wycieczkę. Dawid niech tam sobie chwilę pomacha tymi łopatami i innymi wiadrami. Czyli tak, tu zbieramy cały syf. Stwierdziliśmy, że jak uzbieramy go więcej, to wtedy zamówimy sobie taki kontener, który przyjedzie tu z HDS-em i sam sobie go zapakuje. Tu mamy dechy na pszoka, te, które nie nadają się do zużycia. A z drugiej strony mamy dechy, które są spod sufitki, czyściutkie, więc po prostu użyjemy je jako opał.
Będą porządne, wysuszone, wysezonowane, może trochę przejedzone przez korniki. O, tutaj mamy miejsce, które ja sobie przygotowałam, czyli miejsce, gdzie odkładam cegły, które później zużyjemy. Jeszcze nie wiem do czego, ale do czegoś na pewno. Tutaj też mamy ciekawe miejsce, taki nasz składzik. Nie wiem, czy tu będzie coś widać, ale zaraz Wam pokażę. Czekaj, czekaj, światło. O! Tutaj odkładamy wszystkie deski podłogowe, które nie są przejedzone przez korniki czy tam jakie inne kołatki, jak to Dawid nazywa. Potem wykorzystamy je, jeszcze nie wiemy do końca do czego, ale do czegoś na pewno wykorzystamy. Tak po poznańsku. Zero waste. Odłożyliśmy sobie też drzwi, które pewnie będziemy opalać i odzyskiwać i używać do innych celów. Tak więc, jak widzicie, wiele rzeczy udaje się odzyskiwać, wiele rzeczy po prostu chcemy odzyskać, bo one mają swoją historię, więc jaki sens ma kupowanie czegoś, jeżeli tyle dobra mamy tu naokoło.
Cześć i czołem, zabieramy Was w bardzo krótkie podsumowanie tego, co zrobiliśmy przez ostatnie dni. Zgodnie z zapowiedziami zaczęliśmy od małego pokoju o niewiadomym jeszcze przeznaczeniu i usunęliśmy całą podłogę, całą polepę i tak naprawdę tyle. Bo właśnie tyle chcieliśmy tutaj zrobić. Nie usuwaliśmy tutaj jeszcze tego styropianu, bo no jakąś tam pseudoizolację jednak daje, więc na razie on sobie tu został. Tynku też prawdopodobnie nie będziemy zbijać na razie. Zobaczymy, czy w ogóle go będziemy zbijać. Natomiast główne zadanie, jakie mieliśmy w tym pokoju, to jest odsłonięcie tej belki, o której ostatnio Dawid Wam opowiadał, że mamy ten straszny uskok, taki 4-centymetrowy, w pokoju obok, bardzo mocno widoczny. No i odsłoniliśmy ją zasadniczo. No i właśnie, co nam o tym powiesz?
No i właśnie niewiele widać tak naprawdę. Mamy tu jakieś pęknięcie, ale ono nie jest jakieś chyba dramatyczne. Natomiast nie widać żadnych śladów wilgoci, żadnych korników, niczego takiego. Także na razie do końca nie wiemy. Przypomnę, że od tamtąd, od tego łączenia z słupem belka się obniża tutaj w tą stronę i w tym miejscu jest najniższy punkt. Natomiast no, z drugiej strony nie udało nam się jeszcze jej całej odsłonić, może to nam coś więcej powie. Na razie tajemnica musi pozostać tajemnicą. Dobra, chodźmy do biblioteczki tudzież gabinetu.
Jesteśmy w gabinecie. Tutaj też, jak pewnie za chwilę zobaczycie, sporo się już zdążyło zmienić od ostatniego pobytu. Zbiliśmy całe tynki, poszło w miarę miło, łatwo i przyjemnie, głównie za pomocą i dzięki młotowiertarce, którą Dawid naprawił. Największe wyzwanie było z oczyszczaniem belek, bo oprócz tynku było tam tak samo jak na wszystkich innych sufitach trzcina mocowana na takie turbo małe, upierdliwe haczyki, nie? Ale same haczyki to jeszcze pikuś, bo na to prawdopodobnie w jakimś późniejszym okresie została nałożona taka siatka jak z kurnika i została jeszcze przybita dodatkowo gwoźdźmi, więc zabawy było bardzo dużo, no ale dobra, skończone, nie ma tematu.
Z rzeczy, które tutaj się bardzo mocno zmieniły, to jest wyjechał piec kaflowy. Ja cały czas miałam nadzieję, że odnajdziemy tam jakiś skarb, a tu kurde nic. Nawet kawałka gazety żeśmy tam nie znaleźli.
No w piecu raczej gazety się nie przechowają.
Ale pod piecem powinna być. Cokolwiek. No, tutaj mamy oczyszczony kawałek podłogi. Mamy oczyszczony kawałek podłogi właśnie po to, żeby zobaczyć naszą belkę, która jest problematyczna. No i znowu nic nie widać, nie? Także zagadka dalej trwa. Myślę, że tutaj po prostu będziemy musieli poczekać na konstruktora. No i tak to mniej więcej wygląda, nie? Myślę, że na dzisiaj kończymy już powoli, bo w piecu zgasło, późno się robi, zimno się robi. Za chwilę gile mi z nosa zaczną ciec, tak jest zimno.
No a przede wszystkim myślę, że wszyscy to oglądają gdzieś w okolicach świąt i pewnie mają inne zajęcia, nie tylko oglądanie naszego ględzenia.
Tak jest. Więc my też pewnie pojedziemy i będziemy lepić jakieś pierogi albo coś w ten deseń. To na razie, trzymajcie się. Kochanie, ale zobaczysz, jeszcze będzie pięknie. Na szubienicę <laughs> jeszcze jest za szybko. I ruszamy w dziewiczy rejs. Drodzy Państwo. A? Dobra. I teraz chwila prawdy. Dobra. Ło. Co? O kurde. Ups.
Zmienimy je na coś innego.
No dobra, Titanic też miał małą katastrofę w czasie pierwszego rejsu.
Co jest?
Nie wiem, nie widzę nic w ekraniku.
Nagrywasz?
Tak.
Fail!
A, dziękuję. Przecież to idzie na tysiące ludzi w internety. Andrzej, co tyś zrobił?
Na całe szczęście to nie jest streaming.
<clears throat> Jeden.
Jeden. Jest git. Czekaj. I tego nie kopaj, bo tu mi przestawiasz aparat. O to. Czekaj, trochę przybliżymy.
Wygląda to bardzo fajnie. Co jeszcze? Oj, urwało się.